Witam, witam. Wracamy na miejsce, które nas prawie że pokarało okrutnie. Nie wiem, czy oni tu są. Niewiele widzę. Ale tak jak powiedziałem, chcę zwiedzić ten dom i zrobię to. No, wygląda na to, że jest czysto. Pokrzyczę se trochę. Halo, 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 proszę państwa. <clears throat> Halo. Czy jakaś raszpla jedna bądź dwie mogłyby wyjść do mnie, czy nie? A, idzie, idzie, idzie. Chodź. Wow. Niech się nie, nie <clears throat> w tańcu. Co ty tu masz? Weźmiemy, przyda się. O, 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 żeż ty w mordę, no. Halo, więcej was tu matka nie miała, naprawdę, no dobra. Teraz mi zgłodniałeś, teraz. To się nazywa wyczucie czasu. Widziałem moda. Ty, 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 co to za jakieś zachodzenie? Widziałem moda, że z mięsa zombie można jakieś potrawy robić. No, nie wiem, <laughs> chore kompletnie. Kompletnie. Dobra, Heniek, wchodzimy. Wow. cztery, pięć, sześć. No, widzę, że w domu się kręcą. Co to, na impre- imprezę jakąś urządzacie, co? A mnie nie zapraszacie, chamy? Widzę, że stroje wieczorowe nieobowiązkowe. No dobrze, bo ja też nie wieczorowo. Ty powiedz, że te spodnie masz niepobrudzone, co? I niebrudne. Dwie dziury, w dupę se wsadź te spodnie, tyle ci powiem, będziesz wyższy. O, pani widzę się ubrała ładnie, elegancko, suknia do kostek. Szkoda, że zakrwawiona. Halo, grilla będziemy palić, tak? Nie? No dobra. Zapraszam tutaj. Halo, ja tam nie wchodzę, zapraszam, tu jest impreza. Halo, dzień dobry. O, idą państwo, idą. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam impreza? Przepraszam, że tak bladym świtem, ale tak jakoś wyszło. Rozumieją państwo. Ojojoj, coś, coś, coś tu mi nie poszło z, z myszką. Jeszcze coś tam się tłucze. Zmasakrują ten dom jak nic. No dobrze, i tak nie mam zamiaru tu mieszkać. To co, Heniuś, wchodzimy? Oj, oj, to nie jest dobre, to nie jest dobre. Dobra, spoko, idziemy przy ścianie. Gdzie to, gdzie te mędy się tłuką? Ty, no ej, no ja, ja rozumiem, że chce pani do sypialni, ale no może ci państwo nie chcą towarzystwa, co? Może trzeba uszanować to. Ty co, pranie robisz? Serio?
Okej. Spokojnie, spokojnie, easy, easy. Jak to powiedział Negan z Walking Dead, easy, nie. Easy peasy lemon squeezy. Instrukcja obsługi agregatu, no. Okej. Tu tak wygląda domek, tu jeszcze jakieś... Ja miałem nadzieję, że to gorące laski, no ale dobra. Nie ma to lasek, to nie ma. Makaron z serem, oczywiście. Dziękuję. Co tu jeszcze mamy ciekawego? O, o, proszę, będą burgery. Bądź pizza. A propos, chleb do wiadomo gdzie, nie muszę mówić. Mm, co my tu mamy? Jedz czekoladę, trzeba się kaloriami pustymi napychać. Mm, weźmiemy wszystko, weźmiemy. Albo może i nie. Dobra. Tutaj nie ma. Ym, dobra. Polak, cebulak za darmo to trzeba brać, nie, nie gadać. Dobra, dobra. A jeszcze tutaj będą rzeczy. Mięso zmielone, ananas bierzemy. Oczywiście, że bierzemy. Karetka pod domem, zaraz się przepakujemy. Okej. No dobra, to tak, tu była pralnia. Nie wiem, czy jest sens zaglądać. Chyba nie. Podoba mi się ta czapa, jest przekozacka. Szkoda, że nie mogę lepszego zooma zrobić na postać. Może są jakieś mody na to, nie? To ja zaraz sobie grę zmasakruję. Co tu mamy? Łazienka. Okej. Interesuje nas garaż. No nie, nawet do garażu drzwi rozwalili. No mędy. Zero poszanowania. A już miałem nadzieję. O, butla z gazem pełna. No nieźle, nieźle. Zaraz tu podjedziemy karetką. Uuu, dobre rzeczy. Chodźmy po karetkę. Aha, może nie. Nie podjedziemy, co? Mhm. Co nie podjedziemy? Co nie podjedziemy? My nie podjedziemy. Heniek nie takie miejsca podjeżdżał. Tak jest, dawaj Heniuś, dawaj. Nie mogę przyspieszyć, bo nadal mogą być w tym lesie, a nie jestem pewny, czy takie tłuczenie siekierą nie, nie robi hałasu. Właśnie nie wiem, jak to jest, bo na przykład rozbierałem mm, skrzynię w magazynach i choć pod magazynem były zombie, to tak jakby w ogóle tego nie słyszały, nie? A... No, halo. Dziękuję.
Halo, halo, teraz powoli, Heniu, powoli. Nie chcemy zmasakrować tego pięknie naprawionego bagażnika. Dobra, dobra. Mówiłem, że Heniek nie w takie miejsce podjeżdżał. Heniek jest zawodowcem, jeśli chodzi o takie rzeczy. Siadaj, Heniuś, tylko teraz pewnie nie wejdziesz, co, durniu? Hmm. Dobra, git. Przepakujmy się kapeczkę. Yy, tutaj nie ma już miejsca. Dobrze, mamy torbę tutaj tą, rzućmy ją sobie na ziemię. Potem jak podjadę do domu, to z takiej torby łatwiej będzie mi po prostu mm, zabrać do domu wszystko, nie? Na przykład tutaj przerzucę sobie jakieś tam kuchenne rzeczy, powiedzmy. I potem łatwiej będzie mi to... W sumie te zgniłki też to kuchenne jednak. Ja nie odzywam się, wiem. A ty masz tutaj co do jedzenia? Owsiankę z truskawkami. No, pycha musi być. Pycha musi być. Dobra, i co tu mamy resztę? Jakieś pierdoły. Tu jeszcze będzie coś. Ananas, jogurt, mieszanka to wejdzie jeszcze? Tyle, ile wejdzie, tyle wejdzie. No i teraz taką torbę też łatwiej jest przerzucić sobie na samochód, cyk. No i resztę już przerzucamy na samochód. Jeszcze mam tutaj torby. Ja zawsze wożę z sobą takie rzeczy, bo łatwiej jest po prostu. Jak na przykład do domu wchodzę, to nie, nie zamykaj, będzie zaraz łom przerzucał, no. Dobra. Maseczka ochronna to i to. Dobra, nie wiem, czy ten młotek kulkowy nie będzie mi na przykład do czegoś potrzebny za chwilę, chociaż nie sądzę. Ale może. No gwoździe to zawsze, no gwoździe. Dobra, przerzućmy to jeszcze. Tak, pasjonujące zajęcie. Ostatnio znalazłem taką serię kolesia, <laughs> który robi naprawdę chore rzeczy. Z tym, że on to robi bardzo fajnie, bo tak fajnie gada i w ogóle. I wymyślił sobie, że musi koniecznie jego postać zjeść kanapki. No, żeby zrobić kanapki, no to trzeba mieć chleb, nie? Coś słyszę chyba, albo mi się wydaje. Nie. Co w skrzynce? Młotek drewniany też mogę zabrać. Łom, nowka sztuka nieśmigana to biorę. No i chciał zrobić ten chleb. Pozbierał wszystkie składniki, na podłodze poukładał mąkę, tam sól, jakieś drożdże, coś tam. I okazało się, że nie ma wałka. Łożesz ty w mordę. Jak się wystraszyłem, chamie ty.
No i <laughs> wyruszył na wyprawę. Coś jak ja w poszukiwaniu szpatułki, żeby sobie naleśniki zrobić. No po prostu mega koleś, mega. Coś ciekawego, kask motocyklowy, no pewnie, że się przyda. Już już mam ze cztery, ale co tam. Ja jestem chomikiem, ja lubię sobie zbierać takie rzeczy. Aha, elektronik tu jakiś mieszkał. To weźmiemy, bluza z kapturem. Co ja mam na sobie? Przepraszam, co ja mam na sobie? T-shirt z długimi. No nie ma żadnej bluzy. A ta koszula, koszula denima jest kozak. Ochrona przed zadrapaniem i ugryzieniem. No taka bluza nie ma nic. A nie, ma przed zadrapaniem. Dobra, włóż, cieplej będzie. Za koszulę pewnie, co? Nie. E, no to elegancko. Za koszulę czy nie? Bo nie widzę. Bluza... Nie, dobrze, nie. Super, czyli można bluzę elegancko. Podoba mi się to. No dobra, to to jest ten drugi dom. Obcykany. Wszystko, tak? Bo wszędzie zajrzałem, wszędzie. Tu jeszcze chyba był ten grill. Pójdę zobaczę, czy ma butlę, to od razu bym zabrał. Yy, wyjmij. Ile w tej butli jest gazu? Proszę, pełna, bierzemy. Nie wiem, jakim cudem on pakuje do plecaka butlę z gazem, ale dobra, nie będę się kłócił. No dobra, no to tutaj gdzie był ten alarm dziadowski. Mamy to ogarnięte. Piętra nie ma. Kominka też nie ma, trochę szkoda. Ładny obrazek wezmę. Mhm, pewnie, przyda się. Okej. No i może nie tędy, tędy wyjdźmy przez garaż. Nie, może nie. Okej. To jeszcze wam trochę poprzynudzam, chwilę. O, zapełniłem karetkę, nieźle. Nieźle, nieźle. Czy ten obraz wejdzie do plecaka? No pewnie, że wejdzie. Pokażę wam fajny motyw. Jeżeli zrzucimy sobie latarkę, tą małą, na pasek i kliknę przycisk F, to ona mi się świeci, a ja mogę sobie machać siekierą, nie? I poza tym mod Common Sense, jak widać zresztą, pokazuje tutaj zużycie baterii, więc świetna sprawa. Klawiszem F zapalamy i gasimy. Dobra, wsiądę do samochodu i pokażę wam pewną rzecz.
A mianowicie, że zostały mi te dwa domy do sprawdzenia i to będzie wszystko, jeśli chodzi. No i szkołę jeszcze bym sobie może, ale to tak, tak średnio mam na to ochotę, bo tam nie będzie nic raczej. Eee, co, tu jest teren budowy, to też już tam byłem chyba. Mechanika też już sprawdziłem, to też, tu jeszcze po zgniłki mogę wrócić, tu te domy wszystkie też już są pobadane dawno. W tym to mieszkam, więc tu jeszcze została butla. No i tak jak, nie wiem, czy ja mówiłem, bo ja nagrałem, nagrałem dużo rzeczy. Yy, tu się chyba będę próbował przenieść w, to, w ten rejon. Całkiem spoko miejsce, blisko do March Ridge, tak? Blisko do Muldrow. No i w sumie tak nie najgorsze jest to miejsce. Trochę tutaj jest lasu. Ten budynek jest fajny, ale taki, no nie wiem, czy nie będzie za mały, no ale jest ładny, fajny, ten też, w sumie ten. Zobaczę. I nie będę czyścił tej drogi tak jak planowałem, tylko będę po prostu jeździł i jak będą się jakieś większe grupy trafiały, to będę je masakrował i tyle. Eee, no więzienie to jeszcze, to jeszcze nie teraz, to ja muszę mieć, uzbierać mnóstwo broń tego, amunicji do shotguna, bo to inna broń póki co nie, nie zdaje egzaminu. Więc to tyle w dzisiejszym filmie. Ja sobie jeszcze zobaczę te dwa domki. Ten to jest na pewno pusty, jest na sprzedaż, on zawsze jest na sprzedaż, a ten, no to tam zobaczymy. Malutki taki, więc pewnie bez szału. Tu znalazłem talerz satelitarny, waży dwadzieścia cholerstwo, więc nie brałem, nie wiem, co ja mogę z tym zrobić. Nigdy nie znalazłem talerza satelitarnego. No dobra, no i co, rozwód w sumie zdobyte, nie? No dużo nie zostało, jeszcze szkołę ewentualnie, chociaż nie wiem po co. Ale dobra, to dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!